Witam serdecznie. Zbiornik Żółtańce Duże. Dzisiaj tak nietypowo dla mnie, bo mamy godzinę za 20 dziesiąta, więc zazwyczaj to już mam półmetek o tej godzinie. Czekajcie, jeszcze śmieci zapomniałem wyzbierać, to słabo tak wygląda. Puszkę, paczkę po fajkach pozbieram. Bo powiem wam ostatnio, że miałem kiedyś tutaj kontrolę i zwrócili mi uwagę, że nie posprzątałem stanowiska przed wędkowaniem. Wiadomo, to nie my powinniśmy sprzątać za kogoś, ale zasady są zasadami. Jeszcze 2 tygodnie temu tu ostatnio byłem, brały płocie, bym powiedział, nie za duże, ale takie już fajne, między 15 a 20 cm. Później wiem, że się pogorszyło, ale tak jak wszędzie, bo było kilka dni przymrozków z rzędu. Ale ostatnio właśnie kilka dni temu byłem na Niliszu z chłopakami, co możecie zobaczyć na ostatnim odcinku. Dość fajnie połapaliśmy, nawet bonus wleciał, więc mam nadzieję, że i tutaj ta ryba się ruszyła. Tylko że jestem na jednym z pierwszych stanowisk, trzecie stanowisko od głównej ulicy, bo już nie chciałem się brać ze sobą kółek, a ja zawsze tego sprzętu mam trochę. No ale dobra, dzisiaj metoda, jeden kijek, wędka do nęcenia i klasyk. No i zobaczymy. Do towaru kasterek, topiona pinka i też dorzuciłem paczkę białego, też topiony. Tu zanęta taka 2 do 1 bym powiedział, na korzyść spożywki z ziemią torfową wymieszane. Jokes już taki troszkę śmierdzący. Ochotkę, pinka żywa. Tutaj mam jakieś koszyczki do metody. Grubego mam robaka i pinkę na haka i ochotkę. Tutaj sobie zrobiłem taką kukurydzę, troszkę zanętą wymieszałem, ale zobaczcie, co będę podawał. Koszyczki różne, tam jakieś smakołyki na metodę, chociaż metodą za bardzo się nie będę przejmował. Co pół godziny, co 40 minut myślę przeżyć, tylko wstępnie sobie zanęcę, takie klasyka, to i metodę. I dzisiaj tylko na zanętę. Nie brałem ze sobą żadnego peletu. Spróbuję, żeby po prostu mi było łatwiej tą samą odległość na klasyku i na metodzie, tylko metodą pójdę bardziej w prawo i sobie zanęcę jedną odległością. Rozłożę właśnie kijki. I jak już będę miał kijki, odmierzę tą jedną odległość i na tej samej odległości będę łapał klasykiem i metodą. Dobra, biorę się za gruntowanie. O, jak coś to nie zwracajcie za dużej uwagi na mój kombinezon. Nie wiem, sobie przyrzekłem, że po ostatnim razie go wyczyszczę po tych leszczach i gdzieś rzuciłem w kąt i zapomniałem. No ale dzisiaj już mówię to przed kamerą i na następnym odcinku mam nadzieję, że zobaczycie czyściutki kombinezon. Jeszcze nie ma takich fajnych temperatur, więc cały czas trzeba go używać. Ja mam ten zimowy cały czas teraz na sobie. Dzisiaj około 5, ma być prawie 10 stopni w dzień, znaczy po południu, ale fajny, taki lekki wiaterek, więc myślę, a taki 25-30 metr, dalej nie będę szedł.
Nie ma sensu. Tu są głównie płoteczki. Może możliwe, że jakiś linek czy karaś już się ruszy, bo tutaj łowisko z tego jest znane, tylko że z małych sztuk. Mam taką nadzieję, ale ogólnie chcę złapać jakąś taką płoć fajną między 25 a 30 centów, to by było już świetnie. No nic, ja gruntuję i zaraz wracam. Niestety mam tutaj bardzo płytkie łowisko, niewiele ponad metr. Podajnik opada tak od sekundy 10, podajnik gruntomierz opada tak od sekundy 10 do 1,5 sekundy. No nie spodziewałem się, że aż tak będzie. Teraz sekunda 69. Zobaczę jeszcze troszkę bliżej. Na początku rzuciłem na 35 metr, bo tam po ostatnim wędkowaniu miałem zaklipsowane. No to masakra. Sekunda 20, 30 opadało. Wiadomo, tu coraz bliżej, to te przekłamanie jest trochę większe, ale i tak warto zawsze sobie sprawdzić. Ja ze stoperkiem sprawdzam. No nie, tutaj to bardzo strasznie szybko. Teraz zobaczymy trochę bardziej w lewo i w prawo jeszcze. No nie wiem, chyba że te ryby już się ruszyły, to tu będą, a tak no to ciężko będzie z takimi większymi. Drobnica raczej będzie. Nie no, strasznie szybko, sekundę opada. Ja już sobie jednak troszkę odległość odmierzyłem. 8 długości do kołowrotka. Tu jest tak około 3,5 metra, tak do wędki porównuję. 24, 4, 28 metrów. Coś takiego. Teraz sobie odmierzam na wędce do metody. Mam taki zestaw skrócony. Jakbym chciał sobie właśnie gramaturę koszyka zwiększyć, to nie trudno, bo tutaj nie mam tego systemu. Raz, dwa, trzy, siedem. I tu by było 8. Do kołowrotka ja zawsze mierzę, więc sobie zwijam i tutaj klipsuję. No to dzisiaj będzie dobre porównanie metody z klasykiem na drobne ryby. No wiadomo, jak będą naprawdę takie małe płoteczki brały, to raczej metoda nie ma szans. Ale możliwe, że jak jakiś mały bonus się trafi w postaci karasia czy linka, to metoda może szybciej właśnie go wychwycić. Ale zobaczymy. Dobra, wezmę sobie taką miskę, żeby naszykować tą mieszankę do nęcenia. A, dzisiaj coś próbuję innego. Całkiem inna firma, całkiem inna zanęta. Była opisana czekoladowo-orzechowa. Coś takiego. I też trochę Grossgardonsa dałem od Sensasa. No i ziemia torfowa. Dobra, trochę kastera. Specjalnie ich tak nie wyduszam, bo tą zanętę mam dość suchą. Trochę białego i pinki. Dość sporo jokersa. I myślę, po 2 czy 3 koszyczki podam w oba miejsca. Ta sama odległość, tylko troszkę inny azymut. Wiecie co, tutaj może trochę dodam kleju. A już później jak będę wędkował na klasyka, to nie. A tutaj jeszcze trochę sobie dam. Niech to tam fajnie sobie przez chwilę chociaż postoi, zanim się w całości pościeli. Dobra, szklaneczka. Taka średnia z Feeder Pro. Dobra, najpierw sobie podnęcę klasyka. Gdzie ja to rzucałem? Na ten domek.
O, dość blisko. Ojejku. Aż tak blisko łapie? I to jest 20 któryś metr? 24? Nie spodziewałbym się, bym powiedział, że to jest jakiś 18 metr. Mam nadzieję, że dobrze to zaklipsowałem, ale nie no. Musi być dobrze. Z celnością przynajmniej będzie łatwo. Taki dystans. Ja lubię tak szybkościowe sobie odławiać. Na zawodach już bardzo lubię. <laughs> A tak jak sam jestem, to lubię przez godzinę, dwie. Później to się trochę nudzi, więc będę pewnie później wygrubiał przynętę. No ale też może za bardzo pozytywnie do tego podchodzę i tej drobnicy tyle nie będzie. O, okaże się w praniu. Parę brań bym chciałbym dzisiaj fajnych nagrać, czy to na metodę, czy na klasyka. Lubię, jak ta szczytówka się gnie, pokazywać to na filmach. Dobra, druga wędka bardziej w prawo, a te krzaczki. Odległość może między dwoma wędkami 12 metrów, coś takiego, 10-12 metrów, więc nieduża. No i bardzo blisko wędkuję. Na metodę mógłbym się pokusić o trochę dalsze rzuty, ale już nie chciałem się właśnie kombinować z tą odległością. I też takie bardziej porównanie będzie. Dobra, ja to sobie wystrzelam i już będziemy zaczynać. Na metodzie zacznę od pomarańczowego Lamelsa od Marosa, ale ten większy rozmiar, ósemeczka. Sama ta czysta zanęta. Zobaczymy, jak to się będzie wybijać. Chyba nie bardzo, bo mam to dość suche zrobione. A nie, spoko. Tu mam podajnik 400-gramowy, po prostu lubię. Bliziutko. I druga wędka, klasyk. Od razu sobie wezmę przypon. Też nie będę jakoś strasznie cienko. O, moje ulubione haczyki wyszły, zapomniałem o tym. No dobra, to zacznę 18 na 0,1. 50 cm przypon. Mam nadzieję, że te płoteczki od razu tutaj będą. Dzisiaj zestaw jak zwykle na sztywno z federgumą, choć wydaje mi się, że nie jest dzisiaj potrzebna to nawet federguma. Ostatnio na Nieliszu właśnie na dalszym dystansie wędkowałem całkiem na sztywno, sama plecionka i skrętka z grubej żyłki i wyciągnąłem tam z 4 leszcze, nie miałem żadnej spinki po drodze. Dobra, zacznę od pineczki jednej i jednej ochotki. No już nie mogę się doczekać tego pierwszego rzutu. No i lecimy. Pięknie. Bliziutkie wędkowanie, ale w prawo mi poszło. Niby mówiłem, że taka odległość i tak łatwo się rzuca, a poszło mi w prawo.
No, na razie cicho, 2 minutki. Zazwyczaj sobie właśnie biorę na sitko i odsączam te topione pinki i kastery. I tu fajne zastosowanie tego trójnika. Jak nie mam więcej wędek, mogę sobie po prostu tak to włożyć i sobie ścieka. No nic, zobaczę klasyka. Czy tam nic nie skubnęło? Ja nie widziałem. Albo i tych ryb tutaj nie będzie. Tak płytko. Tam jak byłem na dalszych miejscach, to podajnik opadał. Przynajmniej te ponad 2 sekundy. No, nic nie skubnęło. Pinka z ochotką jest. No nic, wyczekamy te ryby.
Dechu to kurwa chłopie, ty światło wyjmowałem, te rybyśmy jeździli, to jebnąłem, worek mi.
No, coś się ruszyło. No. Prawie 20. Fajna płoteczka. Tutaj jakiś pan mi przyjechał na groble. Ja go tak troszkę, brzydko mówiąc, zjebałem, że wjechał na groble, a ten mi już wyskakuje, że kwity mi pokaże. Ale wiecie co? Na pineczki. A wcześniej same ochotki, ochotka z pinką i nie bardzo. Raz miałem wyssaną i jest garzyka. Tyle, że zaraz po 5 minutach wydłużyłem się z przyponem do 70 cm i haczyk numer 22. Tylko że taki grubszy z Drenana. Już jak wędkuję na te haczyki 20, 22, to już zazwyczaj te grubsze. Z tymi cienkimi od Kamasana mam złe wspomnienia z wyginania się, łamania. No i piękna pierwsza płoć. O, i znowu będzie pewnie. Ale wygięło. Zaraz wam ponagrywam brania. Teraz na pusto chyba. A teraz już malutka. Dobra, na razie zrezygnuję z tych ochotek. Dwie pineczki będę zakładał. Teraz akurat takie fluo, co tam się trafi. A do koszyka głównie na razie tylko daję jokersa. Niech się troszkę tych rybek sprowadzi i wtedy będę jakoś grubiej może latał. O, zaplątało mi się. Jest płoteczka. Troszkę mniejsze rozmiary, ale fajna zabawa myślę, że będzie. Pod metodą na razie bez uderzenia, no, ale tego można było się spodziewać. Na razie tam bez wskazania. A tutaj co chwilę coś się dzieje. Na razie małe płoteczki i parę wzdręg trafiłem. No fajnie, zanęta mi wpadła do herbaty. Więc będę wam pokazywał tylko jakieś takie mini bonusiki w postaci fajnych płoci. Chyba że coś na metodę tutaj przywali. Piękny plum. I jedziemy. No i raptownie się uciszyło, muszę powiedzieć. Założyłem grubego robaka, bo jadłem sobie kanapkę, piłem herbatę i nie bardzo, tylko coś tak leciutko oblizało. Teraz spróbuję powrócić do jednej pinki i ochotki i zobaczymy. No bardzo tak leciutko cyka. Przesunę zestaw, zobaczę, czy już siedzi, siedzi. Wow, ale nie jakaś mała. A takie podchody robiła.
Może przesadziłem. Na początku walczyła, teraz już się poddała. Nie no, fajna taka, pod 15. Chyba druga dzisiaj taka rozmiarowa. Pęczek ochotek i taki krąpiczek się melduje. Teraz na dwie topione pinki i chyba będzie ładna płotka. Nie idź mi tam krzaczorki. Piękna. Zmniejszył mi się przypon z przymusu, bo tam miałem te zaplątanie. To przerwałem troszkę przypon i tak z 10 cm krótszy, czyli taki 55-60 cm. Patrzcie, taka dwudziesteczka, tylko jakaś chuda. O! I wypadła. <laughs> I natopione pinki. To spróbuję jeszcze raz. Ja już chciałem sobie zmienić koszyczek na taki otwarty, 20 z Matrixa. Ale jeszcze dam może ze dwa rzuty tym. Chciałem zobaczyć właśnie różnicę, czy jak bardziej bym ten towar tam rozpraszał w wodzie i trochę więcej go podawał, to czy właśnie częstsze bym miał brania. Bardzo zróżnicowane mają brania te dzisiejsze ryby. Czasem bardzo mocno, czasem dość lekko, ale zazwyczaj jak dość lekko bierze, to wtedy jest lepsza ryba. A tym razem taki średniaczek pewnie między 10 a 15 centów. Ale bicia fajne robi na tej wędce. O, wstręga. Chyba nie ma 15 z 12 centów, więc szybko sobie sprawdzę. Jak coś to wypuszczę. Dobra, przyszedł czas zmienić smak na metodzie. Wędkuję już godzinę. Godzinę z kawałkiem. Założę tego małego panetona i zobaczymy. Płotek mam może z 10. Tak mi się wydaje, że powoli już je rozgryzam i się coraz bardziej wkręcają. A po chwili znowu nie zaskakują. Przez chwilę fajnie brały mi na topionego grubego. Teraz już jest gorzej. O, teraz są brania, ale zarzucę metodę. No super delikatne są te brania. I wydaje mi się, że to może być spowodowane tym, o czym wcześniej wspominałem, czyli zastosowaniem federgumy na takie małe ryby i na krótki dystans lepiej by było. Zwykła skrętka, to już by było jeszcze bardziej na sztywno, a ta federguma gdzieś tam leciutko się rozciąga i też inaczej układa.
W wodzie po prostu może, już wam to zaprezentuję, o tak sobie leżeć. Nie napięta, a wiadomo, skrętka to sama w sobie jest napięta, sztywna. A guma gdzieś tak ułoży i ryba jak tak ciągnie, to ja nawet tego nie zobaczę. Teraz spróbuję mały kasterek i biała pineczka. Zmieniłem już koszyczek na kratkowy, żeby trochę więcej towaru podawać i troszkę tam zasmużyć. O, słońce nam się nawet przybija. No i na kasterka z pineczką taka wzdręga. O, jest chyba taka piętnastka. Czuję po biciach. Coś w ten deseń. Kaster i biały. Dość mocno ubijam ten towar w koszyczku, bo mam go taki trochę niedomoczony. Znaczy on jest fajnie pracujący i domoczony, tylko że ja to robiłem wczoraj, a dzisiaj już nic nie domoczałem. On przez noc sobie tak nabrał. Przetarłem go wczoraj dwa razy. No i bardzo taki fajny, pulchny, klejący, ale dość taki leciutki. O, taka wzdręga wymiarowa. Około 16-17 cm. A dwa topione. Po kilka rzutów próbuję właśnie różne przynęty, ale nie mogę jakoś tak odnaleźć, na którą by brały takie największe. Brania nie są aż tak intensywne i częste. Trzeba czekać czasem minutę, czasem 2 minuty. Nic się nie zadziało na metodzie. Damy teraz waniliowy. Tyle, że on jest taki większy, to ja go sobie ciachnę na pół. I coś takiego. No nic, nawet nie liznęło na metodę. Jeszcze te karasie, linki tu się nie ruszyły. Same płoteczki na radarze. Fajna płoć czasem też potrafi przywalić właśnie na dumbbellsa. Ale tu widać jeszcze tak ochoczo nie żerują. Chciałbym się wybrać w okolice tam Kraśniczyna. Na ten zalew. Tam w tamtym roku pamiętam płoci ładnych co dwa razy połapałem na bata. Tylko muszę się dowiedzieć, jak tam jest z tą przepustką, bo w tamtym roku była darmowa. O, to by był dobry pomysł, takie wczesnowiosenne płocie. Tam pewnie fajne są. Ja dopiero tam byłem gdzieś w środku sezonu w lecie i były piękne te płocie, takie pod 30 niektóre. Jest plan. Dobra, wróciłem sobie do tego małego 20-gramowego koszyczka. Nie chcę tam robić hałasu, tych ryb za wiele nie ma. Tak się prezentuje koszyczek. A na haczyku pinka z ochotką. Jedziemy, zobaczymy. O, coś mi tutaj grzeje w plecy. Fajne słoneczko.
Tak, to robi mniejszy plum. Nie dość, że to jest open window swoim specyficznym kształtem, to jeszcze 10 gramów lżejszy niż jego poprzednik. Garstkę ochotki, rozproszyłem to rozpraszaczem. No i pięknie to wygląda. Może to skusi większe te płotki. O, coś małego. Nie umiem się wbić w te większe ryby. Z 3 może tylko takie miałem płocie pod 20 centów. Jeszcze trochę czasu. O, to wzdręga i pewnie sobie podnęcę. Może wezmę sobie tą moją kukurydzę. Dodam jeszcze trochę więcej zanęty. Taki slowpik się zrobił. I tym podnęcę. Zobaczymy, czy coś większego przyjdzie, czy nie bardzo. Już różnie próbowałem. Na pinki, na kastery, na grubego, teraz jednego czerwonego. Jeszcze raz na grubszego spróbuję. Tak zawsze po 2-3 razy z rzędu, jak już chcę sprawdzić jakąś przynętę. I ta grubsza ochotka też jest w koszyczku, ale nie umiem pogrubić tych ryb. Chyba ich tutaj nie ma za wiele. A na metodę nawet nie chcę. Nie chcę nic ruszyć. A na metodę nawet. Dobra, podnęcę sobie. Tyle tego. Sypię też co tutaj miałem wcześniej. I tą kukurydzę, czyli na grubo pojedziemy. Albo podejdą, albo nie. Trochę robaków. I dżoka. Wymieszam i będę to miał tak na dwa do nęcenia. Dystansu nie zmieniam. O, patrzcie. <laughs> Tutaj płoteczka blisko wzięła. Tutaj co gdzieś tam na przebitce nagrałem, tutaj bliziutko sobie krążyły. I nęcimy trzy takie. Niech coś przyjdzie większego. Zaraz też metodę sobie przerzucę. Chyba będzie czwarty rzut. Zmienię do Melsa. Teraz była ta połówka waniliowego. Może coś i tam dziubnie.
Jest pierwsza rybka po donęceniu. Nie będzie to olbrzym. Jeszcze chciałbym spróbować dłuższego przyponu. Zaraz może taki metrowy zastosuję sobie. Co mam na rzekę powiązane? O, wstręga. Metrowy przypon 00. O, spadła. 008. Bardzo szybkie branie, ale też mała ryba. Ale branie było dość szybkie. Zobaczymy, czy to się powtórzy. Czy te ryby naprawdę takie nieufne dzisiaj są. Mało agresywne. Dobra, jeszcze mam te dwa wyssane robaki. A tutaj mam tą czystą mieszankę i tylko dałem trochę jokersa. I na razie tyle. Grubo zanęciłem to. Tutaj na razie będę dawał ubogo. Teraz musiałem czekać ze 2 minutki. No nie. <laughs> Znowu spadło przy samym brzegu. Chyba krąpik był. No nic, na razie zostanę przy tym metrowym przyponie. Tylko przejdę na grubego robaka. No pogoda się zrobiła bardzo przyjemna. Takie słoneczko mi tutaj z boku świeci. W ręce nie marznę. Około 10 stopni. Wiadomo, słońce robi to uczucie, że jest parę stopni więcej. Szczególnie właśnie w ręce fajnie ogrzewa. Nie trzeba chować od razu do kieszeni po rzucie. No tylko, że z rybami trochę gorzej. Ale nie jest chyba taki dzień, bo jak zaczynałem, byłem sam tutaj na łowisku. Teraz jest dwóch panów tam trochę dalej. I jeden, jak tutaj ze mną rozmawiał, mówi, że zazwyczaj parę razy tu był i zawsze z 5 takich płoci. Ponad 20, a reszta takie małe. A teraz patrzę, już siedzi tam z półtorej godziny. To nic nie wyciąga. Gdzieś chodził do następnego gościa, chyba też się pytać. Więc jakiś chyba słabszy dzisiaj dzień jest. U mnie też sama drobnica i nie za dużo jej. Próbujemy teraz fermentowana kukurydza na metodę. To samo obcinam połowę. A tutaj z tym długim przyponem robaczek wyssany. Takiej między 15 a 20 mam nadzieję. Na ten metrowy przypon. Ochotka z grubym białym topionem. O nie, <laughs> podpięta ryba, dlatego tak walczyła. <sighs> Patrzcie, za płetwę złapana. Czajcie to? Krąpik. <laughs> Przeszedłem teraz na grubszy przypon 0,1, ale krótszy, 50 cm. Zobaczymy co dalej. Na ochotkę i jednego grubszego robaka. No oprócz tego, że pogoda się fajna zrobiła, no to nic ciekawego nie mogę wam powiedzieć. Wstręgi mi się wkręciły. Dość często je odławiam. O, patrzcie, teraz płoteczka albo krąpik. Krąpik. Wcześniej same wstręgi miałem kilka z rzędu. Trzeba sobie trochę miodu dodawać, coś kombinować. O, wstręgi mi opanowały łowisko. Teraz założyłem kawałek dendrobeny i jedną pinkę. I też obstawiam, że będzie to wstręga. No, to może ma 15, ale raczej przy 14 mi się skłaniał. Wypuścimy od razu. A ten kawałeczek dendrobeny niech zostanie. Przybijemy to jeszcze dwoma pineczkami.
No i wzdręgi same tak się wkręciły. Same wzdręgi w ostatnim czasie, nie da się od nich opędzić. Czy na dwa grube robaki, czy na mniejsze, czy kaster z grubym. Ja jeszcze posiedzę z pół godziny i spadam. Nie ma sensu. Ale tutaj z panem rozmawiałem. No, mówię, pocieszył mnie trochę, bo dzisiaj nie ma dnia. Trzech wędkarzy teraz tam dalej siedzi i albo to samo, tylko że w mniejszej ilości, albo nic. Więc po prostu taki słabszy dzień. Ja już wędkuję 4 godziny. W siatce może mam 20 rybek plus 20 wzdręg wypuszczonych. I tyle. No lipa jak była, tak jest. Teraz nawet te wzdręgi się uciszyły. Przez chwilę próbowałem na ziarno kukurydzy. Z 15-20 minut i teraz nawet tych wzdręg nie ma. A tutaj nabiję sobie koszyk, zdjąłem klipsa i rzucę gdzieś daleko. Może akurat tam jest trochę głębiej i coś tam się ruszy. Sprawdzimy. Już nawet płotki mi uciekły. Same wzdręgi od 2 godzin i też nie za często biorą. Ja już się powoli zbieram. Zaraz ryby wypuszczę i starczy ze mnie na dzisiaj. Niedużo, ale zawsze to parę rybek jest. O, ta chyba taka najfajniejsza płotka. 23 może centymetry. Tak to większość wzdręg takich piętnastek i płoteczki, jakieś krąpiki. No to tyle na dziś. Trzymajcie się i do następnego. Cześć. Ta taka najładniejsza płotka.